Witajcie, moje drogie matsmerficzki. Słuchajcie, dzisiaj powiemy sobie o wartości bezwzględnej, ale będzie to, słuchajcie, poziom licealny, ale oczywiście podstawa, nie martwcie się, dojdzie też do rozszerzenia, natomiast dzisiaj powiemy sobie w ogóle o wartości bezwzględnej i właściwie omówimy sobie takie zadania, które bardzo często pojawiają się też na maturze. Otóż w ogóle czym jest, słuchajcie, wartość bezwzględna? Wartość bezwzględna albo inaczej moduł z liczby. I co on w ogóle oznacza? On w ogóle oznacza odległość na przykład dwóch punktów. I teraz odległość nie może być nigdy ujemna, prawda? No i właśnie tu przychodzi nam z pomocą wartość bezwzględna, bo gdyby wynik wyszedł ujemny, to my weźmiemy sobie ją w moduł i wychodzi już dodatni, ponieważ wartość bezwzględna, czyli moduł, zamienia liczbę ujemną na dodatnią, a dodatnią pozostawia po prostu dodatnią. Czyli zobaczcie, jeżeli mam minus moduł z minus jedynki, to to jest po prostu 1 moduł z jedynki, to jest 1. Moduł z zera jest oczywiście zerem. Więc tak właśnie wygląda wartość bezwzględna. Z definicji wartość bezwzględna mógłbym zapisać, że jeżeli mam x, moduł z x, to jest x, zobaczcie, czyli ja zostawiam to bez zmiany pod warunkiem, że x jest większe bądź równe 0, czyli dla każdej liczby nieujemnej to po prostu zostaje ta liczba. Natomiast jeżeli liczba jest ujemna, no muszę zmienić jej znak, czyli tak jakbym stawiał minusik przed tą liczbą. I to jest właśnie moja wartość bezwzględna. No nie zawsze, słuchajcie, wiadomo, czy wynik jest dodatni, czy ujemny od razu, więc jeżeli dla samej pewności chcemy wiedzieć, że jest ok, to robimy sobie wartość bezwzględną. Jeżeli coś pierwiastkujecie pierwiastkiem drugiego stopnia, to pamiętajcie, że to też jest moduł z tej liczby. Dobrze, przejdźmy, słuchajcie, sobie do przykładów. Mamy oczywiście obliczyć. No i teraz wartość bezwzględna z siódemki to jest po prostu 7. Wartość bezwzględna z minus dwunastki to jest 12. Z zera, tak jak już powiedzieliśmy sobie, to jest 0. Z minus 25 25, a moduł z 18 to jest 18. Dalej, tutaj mamy wykonać jakieś dodawanie, w sumie dodawanie, odejmowanie, no ale najpierw musimy oczywiście zrobić wartości bezwzględne, czyli wartość bezwzględna z siódemki to 7, dodać, wartość bezwzględna z minus trójki to jest 3, no i 7 plus 3 to jest oczywiście 10. Wartość bezwzględna z minus 10 to jest 10, dodać 5, co daje nam 15. Wartość bezwzględna, wróć, 2, dodać wartość bezwzględna z minus 9, czyli dodać 9, no to będzie oczywiście 11. Wartość bezwzględna z minus czwórki to jest czwóreczka, z minus szóstki to jest 6, 4 plus 6 daje nam 10. No i 12 minus wartość bezwzględna z minus ósemki to jest 8, 12 minus 8 daje nam 4.
Oblicz. Słuchajcie, tu już jest troszeczkę ciekawiej, ponieważ wchodzą pierwiastki i my musicie wiedzieć, ile to jest pierwiastek. No, pierwiastek z 2, słuchajcie, to jest na pewno więcej niż 1, bo to jest 1,41, sam i tak dalej. No więc musimy sobie, opuszczamy sobie pierwiastek, opuszczamy sobie wartość bezwzględną. Zobaczcie, najpierw zastanawiacie się, czy to, co jest pod modułem, w module, czy z czego liczymy wartość bezwzględną, jest dodatnie czy ujemne. Jeżeli jest dodatnie, to opuszczam moduł bez zmiany znaku. Jeżeli jest ujemne, to opuszczam zmieniając wszystkie znaki. Ponieważ to jest 1 minus 1 i 4, to to jest ujemne, więc opuszczam, słuchajcie, moduł zmieniając znaki, czyli będę miał minus 1 dodać pierwiastek z 2, czyli pierwiastek z 2 minus 1. Niektórzy mówią, że nauczyciele uczą, że zamieniamy sobie po prostu kolejnością i zobaczcie, najpierw napisałbym, jak ja zamieniłbym kolejnością, czyli to postawiłbym tu, a to tutaj, to miałbym właśnie pierwiastek z 2 minus 1, czyli dokładnie to. Ale z kolei co, gdybyśmy mieli więcej niż dwa składniki, czyli więcej niż dwa elementy odejmowali czy dodawali, no to już byłoby troszeczkę trudniej, więc po prostu zapamiętajcie, że zmieniamy wszystkie znaki. Dalej mamy pierwiastek z 3 minus 2. Pierwiastek z 3 to jest jakieś 1,7, na pewno mniej niż pierwiastek z 4, prawda, co jest dwójką. Więc ten wynik również jest na minusie, więc opuszczam wartość bezwzględną zmieniając znaki, czyli mam minus pierwiastek z 3 dodać 2, albo po prostu 2 minus pierwiastek z 3. Dalej mamy 2 minus pierwiastek z 5. No zobaczcie, 2 to jest pierwiastek z 4, prawda? Pierwiastek z 4 minus pierwiastek z 5, no na bank to jest na minusie, a skoro to jest na minusie, to opuszczam zmieniając znaki, czyli piszę minus 2 plus pierwiastek z 5, albo inaczej pierwiastek z 5 minus 2. Dalej mamy pierwiastek z 7 minus 3. No, jeżeli nie mogę używać kalkulatora, to znowu muszę sobie jakoś poradzić. No więc trójka to jest pierwiastek z 9, prawda? Więc jak od pierwiastka z 7 odejmę pierwiastek z 9, to na pewno będzie to na minusie, czyli opuszczam moduł zmieniając znaki, czyli mam minus pierwiastek z 7 dodać 3, czyli po prostu 3 minus pierwiastek z 7. No i mamy 4 minus pierwiastek z 13. No zobaczcie, czwóreczka to jest pierwiastek z 16, prawda? Pierwiastek z 16 minus pierwiastek z 13 to jest na pewno na plusie, czyli opuszczam wartość bezwzględną nie zmieniając znaków, czyli przepisuję w ogóle bez zmian. Kolejne zadanko. Tutaj mamy obliczyć i tutaj mamy troszeczkę więcej, że tak powiem, zamieszania, bo mamy jakieś sumy i różnice wartości bezwzględnych, no ale zobaczcie, najpierw każdy z po kolei. Ten będzie na minusie, a tutaj 2 minus pierwiastek z 2, 2 to pierwiastek z 4, czyli to jest na plusie, czyli zobaczcie, opuszczam. Tu zmieniam znaki na 1 plus pierwiastek z 2, dodać, a tutaj nie zmieniam znaku, bo jestem na plusie, czyli dodać 2 minus pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2 nam się pięknie redukuje, 1 plus 2 daje nam 3. Teraz 3 minus pierwiastek z 2.
3 to jest pierwiastek z 9, więc zobaczcie, to jest na pewno na plusie. 1 minus pierwiastek z 2 to będzie na minusie, no bo pierwiastek z jedynki minus pierwiastek z 2 to ewidentnie widać, że to jest na minusie, czyli opuszczamy pierwszy bez zmiany, drugi ze zmianą. Ale to jest minusik, więc ja tego minusika sobie przepiszę i tu zmieniam znaki, czyli mam minus 1 plus pierwiastek z 2, czyli to się równa. I teraz opuszczam nawias, pamiętając o tym, że jeżeli przed nawiasem stoi minusik, a stoi minusik, to zmieniam znaki, czyli znowu robię 1 minus pierwiastek z 2 i to się równa 3 plus 1 to jest 4, minus pierwiastek z 2, minus pierwiastek z 2 to będzie minus, to będą minus 2 pierwiastki z 2. Dalej mamy pierwiastek z 8 minus pierwiastek z 2, czyli to jest na plusie, a pierwiastek z 2 minus pierwiastek z 1 to też jest na plusie, czyli opuszczamy bez zmiany znaku, czyli mam pierwiastek z 8 minus pierwiastek z 2, dodać pierwiastek z 2 minus 1. Pierwiastki z 2 nam się po prostu redukują. Zostaje mi pierwiastek z 8 minus 1. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pierwiastek z 8 możecie napisać jako 2 pierwiastki z 2. Jakbyście rozłożyli sobie to na czynniki pierwsze, to na pewno byście doszli do tego samego rozwiązania. Dalej mamy 5 minus pierwiastek z 6. 5 to jest pierwiastek z 25, więc to jest na pewno na plusie. A pierwiastek z 6 minus 2, a 2 to jest pierwiastek z 4, prawda? Czyli to też jest na plusie, czyli opuszczamy sobie bez zmiany znaku, czyli mam 5 minus pierwiastek z 6, dodać pierwiastek z 6, odjąć 2. No i co się dzieje? Pierwiastek z 6 nam się redukuje i mam 5 minus 2, co daje nam 3. No i mamy tutaj jeszcze jeden przykładzik. Zobaczcie, pierwiastek z 10 minus 3. 3 to jest pierwiastek z 9, prawda? Czyli to jest na plusie. A 4 to jest pierwiastek z 16. Zobaczcie, czyli to też będzie na plusie. Czyli opuszczamy, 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 opuszczamy wartości bezwzględne bez zmiany znaku, czyli mam pierwiastek z 10 minus 3, dodać 4 minus pierwiastek z 10. Zobaczcie, pierwiastek z 10 nam się redukuje i zostaje mi minus 3 plus 4, czyli 4 minus 3, czyli jedyneczka. Prościzna. I takie właśnie zadanie, słuchajcie, pojawia się na maturze, gdzie jest po prostu w poleceniu oblicz. No i musicie po prostu opuścić wartości bezwzględne, a później to uprościć. No i mamy opuścić wartość bezwzględną i uprościć, wiedząc, że m należy do przedziału od 0 do 1. No i teraz zobaczcie, jeżeli m należy do 0 do 1, to czyli mogę sobie przyjąć, że to jest jakaś na przykład 1 druga, to zobaczcie, jak ja bym tu podstawił 1 drugą, tutaj jakbym podstawił 1 drugą, to będę miał 1 druga razy 2, czyli 1, 1 minus 3, czyli to jest na minusie, czyli minusik. A tutaj jak podstawię sobie 1 drugą, to będę miał 1 druga minus 1, czyli też na minusie, czyli opuszczam wartości bezwzględne, zmieniając znaki minus 2m, dodać 3, Tu na szczęście jest plusik, no ale opuszczam nawiasy, zmieniając znaki, więc przed m będę miał jednak minusik, a później minus 1 zamieniam na plus 1. No i mamy minus 2m minus m to jest minus 3m, 3 plus 1 to jest oczywiście 4. Ok. No i teraz kolejne. Zobaczcie, tutaj mam, wstawię sobie jedną drugą. Jak wstawię sobie jedną drugą, tutaj to będę miał 1 druga razy 2, czyli 1. 1 minus 3 jest na minusie, a później jak podstawię jedną drugą, to będę miał na plusie. No więc opuszczam sobie wartości bezwzględne, czyli pierwszą ze zmianą znaku, tak, zobaczcie, bo to wyszło mi na minusie, czyli będę miał minus 2m dodać 3, a drugą bez zmiany znaku, ale napiszę to w nawiasie, czyli 1 minus m. Czyli to się równa 2 razy minus 2m to jest minus 4m, 2 razy 3 to jest 6, minus 1 i dodać m. Czyli mamy minus 4m dodać m to jest minus 3m, 6 minus 1 daje nam oczywiście 5. Dobra, teraz mamy kolejny. Jeżeli podstawię pod m sobie jedną drugą, to będę miał 1 druga razy 2, czyli 1. 3 minus 1 daje nam 2, czyli to jest na plusie. Na plusie. Natomiast tu jak podstawię sobie jedną drugą, to będę miał 1 druga minus 1, czyli to jest na minusie, czyli opuszczamy sobie i mam tak 3 minus 2m, dodjąć m i dodać 1. No a to wynika, czy to nie jest prawie przykład, zobaczcie, podobny do tego, co było w A, właściwie to jest identyczny. 3 plus 1 to jest 4, minus 2m. No to słuchajcie, na tym jakże prostym przykładzie, czemu minus 2m? Minus 3m. Minus 3m, bo minus 2m i minus m. Zobaczcie, to jest to samo, co tutaj, prawda? To jest też 4 minus 3m, dlatego zobaczcie, na tym przykładzie możecie zwrócić uwagę, czy ja mam 2m minus 3, czy 3 minus 2m, to nie ma to najmniejszego znaczenia. Więc czy macie moduł z x minus y, czy moduł z y minus x, to jest dokładnie, dokładnie to samo. Ok, no i teraz mamy jedną drugą. Znowu sobie podstawiamy jedną drugą. No więc jak ja podstawię sobie jedną drugą, to będę miał 1 druga minus 1, czyli to będzie na minusie. Ale tutaj przed tym też mam minus. O Boże, czyli będę miał 1 druga minus 1, czyli minus 1 druga, czyli to jest na plusie. Natomiast tutaj jak podstawię, będę miał na minusie. Czyli opuszczam pierwszy, opuszczam bez zmiany znaku, czyli mam minus m minus 1, dodać 3 razy, a drugi opuszczam zmieniając znaki, czyli będę miał minus 2m dodać 3. No i teraz musimy sobie to jakoś uprościć, opuścić nawiasy przede wszystkim musimy, czyli upraszczamy i będę miał minus m dodać 1, minus 6m i dodać 3 razy 3, czyli 9. No więc mam 9 plus 1, czyli 10, minus m, minus 6m, czyli minus 7m, czyli 10 minus 7m.
Ok, sprawdźmy jeszcze, czy na pewno, tu na minusie, czyli na plusie. Staram się i tak bardziej rozpisywać Wam bardziej niż mniej, że tak powiem, tak żebyście widzieli dokładnie skąd które liczby się wzięły. No dobrze. No i ostatnie, słuchajcie, jak podstawimy sobie jedną drugą, to jedną drugą, to to jest na plusie, jedną drugą podstawiam. To jest na plusie i to jest na minusie, czyli możemy napisać tak, że to jest m, dodać 2 minus m. No i tutaj mamy na minusie, czyli zmieniamy znaki, ale przed nawiasem, przed modułem też jest minus, więc drugi raz zmieniam znaki, więc tak naprawdę ja pozwolę sobie napisać, że to jest m minus 1, bo tyle razy pozmieniałem znaki. No i teraz tak, te m się cykają i zostaje mi m i 2 minus 1 to będzie plus 1 po prostu. Tu było na minusie, więc zmieniłem znaki, więc minus m plus 1, więc m. Świetnie. Słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi o wartość bezwzględną. Tyle jeżeli chodzi o takie podstawowe zadania z wartości bezwzględnej, ale takie, które bardzo często właśnie pojawiają się na maturze podstawowej. Oczywiście, żeby nie było. Natomiast to są zadania, które właśnie, z którymi możecie się spotkać, albo to będzie zwykłe uproszczenie, opuszczenie wartości bezwzględnej i uproszczenie do takiej najprostszej możliwej postaci, albo będą to równania z wartością bezwzględną, o których powiemy sobie w kolejnym odcinku i na który Was serdecznie zapraszam. Ale nie zapomnijcie zostawić subika, słuchajcie, na kanale, tak żeby Was nic nie ominęło. No i oczywiście łapkę w górę, no i ustawcie sobie dzwoneczek, żebyście wiedzieli, co będzie pojawiało się w najbliższym czasie.